W piątek i w sobotę 22 i 23 sierpnia Muzeum Regionalne w Kozienicach już po raz trzeci zorganizowało obchody Światowego Dnia Fotografii. Tym razem była to okazja do poznania niezwykłego artysty, pasjonata Rafała Biernickiego. W piątek zainteresowani wysłuchali ciekawego wykładu, natomiast w sobotę odbyły się warsztaty. Tematem przewodnim tych spotkań była pochodząca rodem z XIX wieku fotografia kolodionowa. Metoda ta polega na pokryciu szklanej lub metalowej płytki warstwą kolodionu, czyli substancji zawierającej światłoczułe halogenki srebra i wywołaniu jej zanim warstwa ta wyschnie. Ze względu na charakterystykę wspomnianej metody, efekt końcowy jest w pewnym stopniu nieprzewidywalny. Pana Rafała fascynuje ta metoda od ponad 30 lat. Wiele podróżuje i stara się uchwycić miejsca, ludzi i architekturę.
Na tych fotografiach jest to światło, które wpadło przez obiektyw i się tutaj zapisało, ponieważ to są rzeczy, które się nie kopiuje. Tutaj oglądacie oryginały, które były w tamtych miejscach, tam były naświetlane i ja je tutaj przywiozłem. I tak jak mówię, ja sobie przywożę trochę światła gdzieś tam z podróży. Nazywam to kartkami z podróży, chociaż <laughs> te kartki są trochę duże, bo to jest pół metra na 30 centymetrów, czyli w amerykańskim systemie jest to 12 na 20 cala. Taki aparat kupiłem jakiś czas temu właśnie specjalnie do tego, żeby brać go w podróż i żeby ta podróż i ta przyjemność szwendania się była pogłębiona właśnie o to, że ja to zapisuję i sobie coś przywożę właśnie stamtąd.
Tak zwana mokra płyta lub proces kolodionowy to jeden z najstarszych sposobów utrwalania obrazu. Charakteryzuje się ona głębią i trójwymiarowością, a sam proces jest nieprzewidywalny, fotografie niepowtarzalne. Pan Rafał swoją ogromną wiedzą na ten temat podzielił się z uczestnikami warsztatów.
Mam nadzieję, że uda mi się zaszczepić w uczestnikach właśnie tą filozofię, czyli tej niepowtarzalności i tego zapisu światła. Pomijałbym tą kwestię artystyczności kolodionu, bo w tym wypadku nie o to zupełnie chodzi, że to ma być brudne, prawda? Staram się robić tak, żeby jednak ta fotografia była trudna do odróżnienia od na przykład klasycznej odbitki czarno-białej. To się daje zrobić, oczywiście to wymaga trochę wprawy, żeby jednak utrzymać czystość tego obrazu.
I choć może się wydawać, że jest to bardzo trudny proces, to okazuje się, że można go się w miarę szybko nauczyć. Wszystko zależy od predyspozycji.
Miałem kiedyś dwóch kursantów, pojechaliśmy wspólnie do Hiszpanii.
Pokazałem im, jak się to robi i złapali to od razu, więc to jest sprawa indywidualna, kto i jak szybko będzie w stanie się tym zajmować na takim poziomie już zadowalającym.
Do wykonywania takich zdjęć wykorzystuje się odpowiednie, inne niż te, do których się przyzwyczailiśmy, aparaty. Podczas wykładu na wystawie zaprezentowane zostały dwa unikatowe zdjęcia, portrety wykonane na czarnym szkle.
Sprzęt użyty do tego zadania to jest dwumetrowa kamera reprodukcyjna z Londynu. Szyby wielkości 60 na 60 cm. Dość rzadka sprawa, jeżeli chodzi o tego typu fotografię, bo ekwipunek, którym się trzeba posłużyć, jest szczególny i celowy. Bardzo dużo azotanu srebra, który jest bardzo drogi.
Sylwetkę artysty przybliżył zgromadzonym dyrektor Muzeum Regionalnego Maciej Kordas. Pochodzący z Sandomierza Rafał Biernicki jest członkiem Związku Polskich Artystów Fotografików. Posiada wieloletnie doświadczenie reporterskie. Od przeszło 3 dekad zajmuje się klasyczną fotografią negatywową. Posługuje się kamerami wielkoformatowymi i techniką z XIX wieku. W swojej pracy wysoko ceni sobie użycie technik bezpośredniego zapisu światła. Wykonuje czarno-białe odbitki srebrowe, przygotowane zgodnie ze sztuką klasycznej ciemni. Pan Rafał miał wystawy w Polsce, Niemczech, Szkocji, a także w Chinach. Teraz swoją pasją podzielił się z kozieniczanami.